Jak zamierza pan spędzić wakacje?
Ja mam, jestem, jak widać, cyklista i jeżdżę rowerem. Teraz w czwartek jedziemy do Częstochowy.
Raczej w góry wyjeżdżam, o proszę, już jedna opalenizna jest i za tydzień jadę z kolegą w Beskid Niski na następną wycieczkę rowerową.
A czy pana zdaniem w Radomiu można spędzić swój urlop?
Najbardziej. Zalew na Borkach, no powiedzmy samo miasto, dla kogoś z prowincji czy coś, to ma sporo atrakcji. Wiem coś o tym, bo córka jest nauczycielką w Warszawie. No tam też jest to lato w mieście, takie atrakcje dla dzieci. No ale Radom, pff, powiedziałbym, niewiele ustępuje Warszawie w tym względzie.
Borki, Radom, nad zalewem. Dużo jest atrakcji dla rodzin, dla dzieci.
A jakich atrakcji twoim zdaniem brakuje tutaj jeszcze?
Hmm, trudno powiedzieć. Może jakichś takich parków, gdzie dużo więcej by osób chodziło.
Jakiejś rekreacji przede wszystkim, nie wiem, jakieś centrum turystyki, coś w tym stylu. Jakiś, nie wiem, może akwaparków, coś, coś bardziej na świeżym powietrzu.
Można fajnie spędzić czas w jakichś parkach, ale według mnie brakuje jednak atrakcji na wakacje.
Tak, to samo zdanie mam.
Jakich na przykład?
Nie wiem. No.
Na przykład mógłby być basen taki na dworzu.
Mogłoby coś powstać na zalewie na Borkach na przykład, żeby coś odnowić, uatrakcyjnić, że tak powiem.
Znaczy Radom jest taki przyciszony, nie, nie jest dość mocnym, głośnym miastem, po prostu miasteczko.
Czy sądzą Państwo, że w Radomiu można przyjemnie i miło spędzić czas?
Eee, ciężko mi powiedzieć. Jak ktoś, jak ktoś potrafi coś znaleźć dla siebie, to na pewno znajdzie.
Mhm.
No zależy z kim, no tutaj w Lesie Kapturskim, w Kosowie można, to w samym centrum to raczej nie tutaj blisko, ale jest trochę miejsc ładnych.
No generalnie ja to myślę, że tak. Mamy tutaj fajny, mega fajny szlak, który prowadzi tymi pomnikami, co nawet o tutaj za nami stoi i ta maszyna do szycia i te buty, więc pod tym względem jest jakby mega spoko, żeby sobie zrobić spacerek. Oprócz tego co, mamy śliczne muzeum, takie są piękne wystawy, więc zawsze można znaleźć coś dla siebie. Oprócz tego co mamy, park trampolin na przykład, więc, więc mega super można spędzić czas.
Zalew na Borkach. Też myślę, że jest fajną atrakcją, żeby spędzić czas.
no, właśnie, teraz się wybieramy, także...
Teraz tam park wodny zrobili dla dzieciaków, więc też myślę, że jest w porządku.
Tyrolka jest nad tym, nad całym zalewem, można się przejechać, także jest mega dużo opcji.
Piękny, mamy zalew na Borkach, tam się różne imprezy odbywają. Tutaj w centrum tak samo. No i z Muzeum Malczewskiego można odwiedzić. No także, no i uważam, że Jest gdzie sobie pospacerować, dużo jest parków odnowionych nowych. Lotnisko mamy piękne, można odwiedzić, zobaczyć, naprawdę na wysokim poziomie.
Myślę, że tak, tutaj na, <laughs> na Żeromskiego.
Myślę, że ta ulica kiedyś była o wiele bardziej żywsza, były tutaj koncerty darmowe i teraz trochę obumarła, ale myślę, że jakby znowu coś zaczęli robić, to mogło być dobrze.
No jest piąta klepka, więc <laughs> chyba wszystko jest, co, co jest potrzebne.
Do Portala można pójść, no jest kebab, no wszystko jest, atrakcje są.
Powiem szczerze, że uważam, że nie za bardzo, ponieważ nie mamy tak ym, dużo atrakcyjnych zabytków jak inne miasta.
Jakich na przykład?
Powinniśmy mieć, ale tego już się niestety nie da zmienić, więcej terenów zielonych. Znaczy, to, akurat to dałoby się zrobić, ale co chodzi o takie starożytne zabytki, no to już niestety nie możemy sobie na to pozwolić.
To zależy od wymagań. Jak to co lubi, bo jak, jak ktoś za duże ma wymagania, to żeby nie wiem co robił, to mu zawsze będzie przeszkadzać, nie? A, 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 a jak ktoś ma takie po prostu średnie, no to można wszystko, można to, tylko dla chcącego to nie ma nic trudnego.
Myślę, że tak. Myślę, że każdy coś dla siebie znajdzie.
Na przykład tam na fontannach albo gdzieś e, e, w parku posiedzieć sobie i pochodzić.
A co tam takiego fajnego jest?
E, no, można na przykład wziąć dziecko, żeby się pokąpało, e, bo leci stamtąd woda, tak. No i dużo wiele innych atrakcji.
No akurat jesteśmy tutaj u teściów, więc mieszkamy trzysta kilometrów stąd na Mazurach i spędzamy czas w Radomiu, właśnie z galerii wychodzimy i można też tu spędzić miło czas na Borkach, nad zalewem. Wczoraj byliśmy, więc jest dużo miejsc fajnych też do zobaczenia.